Odcinek rozpoczniemy sobie od Minecrafta, ale nie takiego klasycznego. Mam tutaj na myśli Minecraft Dungeons, czyli bardzo dobrze przyjętego hack and slasha od Mojangu, umieszczonego właśnie w dobrze nam znanym sześciennym świecie. Jeśli nie wiecie, pierwszego lipca do gry trafił pierwszy z dwóch dodatków, który skupiał się na gęstej minecraftowej dżungli. Jak się już pewnie domyślacie, już niedługo do gry trafi kolejne rozszerzenie, które tym razem będzie skupiało się na trochę chłodniejszych klimatach. Umieszczone zostanie bowiem, podobnie jak w przypadku pierwszego dodatku, na osobnej wyspie. Tym razem jednak skrytej lodem i pokrytej śniegiem. Na ekranie możecie zobaczyć, jak będzie ona wyglądać. I tutaj po raz kolejny możemy zobaczyć świetnie wykonane grafiki w Minecraft Dungeons. Mapa świata, jaką oferuje nam gra, wygląda wyśmienicie, a tutaj mamy tego potwierdzenie. Ale wracając do tematu dodatku. Otrzymaliśmy oficjalną datę jego premiery, która została wyznaczona na ósmego września. Na razie nie wiadomo, ile będzie kosztować dodatek, ale najprawdopodobniej podobnie jak ten pierwszy, czyli około dwudziestu pięciu złotych. Ale w tym wszystkim jest jeszcze jedna świetna informacja. ósmego września do gry nie trafi jedynie nowe D L C, ale również ogromna, całkowicie darmowa aktualizacja, która rozszerzy bardzo mocno dostępne dotąd funkcje. Do gry zostanie dodany kowal, który pozwoli nam na ulepszenie naszego ekwipunku. Otrzymamy również możliwość ulepszenia dostępnych w grze sprzedawców, przez co będą oni dostarczać nam lepsze przedmioty. Oraz do gry trafi również handel między graczami, dostępny w trybie kooperacyjnym. Poza tym wszystkim do gry otrzymamy codzienne wyzwania, za wykonanie których otrzymamy specjalne nagrody. To osobiście uważam za naprawdę świetną funkcję, której mi brakowało właśnie w tej produkcji. Potrzebne jej było coś, co zachęcałoby nas do codziennego grania, nawet na krótką chwilę, i za to zostawalibyśmy nagrodzeni. Więc naprawdę fajnie, że zdecydowali się na dodanie tego do gry. Jeśli nie graliście w Minecraft Dungeons, to mogę ją wam zdecydowanie polecić. Zwłaszcza, że możecie zagrać ze znajomymi. Gra jest dostępna w Game Passie, który poza tą produkcją oferuje całą bibliotekę innych świetnych gier. Poza tym pierwszy miesiąc z Game Passa jest za jedyne pięć złotych, więc możecie zagrać w Minecraft Dungeons i inne gry prawie za darmo. Oglądacie Lootboxa, a to jest kolejna codzienna dawka newsów. Jeśli jeszcze nie jesteście częścią naszej społeczności, to zostawcie suba i dołączcie do naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie. A jeśli film się wam spodoba, to zostawcie jakąś łapkę. Napiszcie też jakiś komentarz na temat filmu lub tematów w nim zawartych. Ale czas przejść do rzeczy. Powrócimy do wojny konsol, która już przez niektórych specjalistów jest rozstrzygnięta. Uważają oni bowiem, że generację z ponad dwukrotną przewagą zwycięży Sony ze swoim PlayStation pięć. Ale więcej informacji na ten temat macie w moim ostatnim filmie. Jak pewnie wiecie, jednym z atutów konsoli od Sony są gry wyłącznie dostępne na ich urządzeniach. Produkcje ekskluzywne bardzo mocno wpływają na sprzedaż konsol, zwłaszcza takie ekskluzywy, jakie oferuje nam japoński producent. I myślę, że nie będzie złym powiedzenie tego, że w tym temacie Sony miażdży konkurencję.
Wygląda jednak na to, że chcą oni jeszcze bardziej wzmocnić swoją i tak już ogromną dominację. Dziennikarz Imran Khan ujawnił nieznane dotąd opinii publicznej informacje. Według niego japoński gigant chce jeszcze bardziej poszerzyć i tak już ogromną listę studiów, które posiadają. Według dziennikarza Sony wysłało propozycje do wszystkich dużych wydawców growych, proponując im współpracę. Ale akurat tutaj raczej nie chodzi o zakup całego studia, a raczej gry lub gier, które tworzą. Oczywiście bardzo łatwo można się domyśleć, że chodzi tutaj o udostępnienie produkcji jedynie na konsoli od Sony. Co ciekawe, dziennikarz poinformował również, że podobnie postąpił Microsoft. Czy to oznacza, że w końcu będą mieli oni jakieś ekskluzywy? Nie. Sony zawsze było pierwsze swoimi ofertami i proponowało wydawcom dużo większe kwoty, które najwyraźniej Microsoft nie chciał przebijać. Ale to nie koniec tematu gier na wyłączność. Przepaść pomiędzy ekskluzywami Sony a Microsoftu rośnie jeszcze bardziej. Wszystko za sprawą Halo Infinite. Jak pewnie wiecie, Microsoft oferuje bardzo niewiele, dostępnych jedynie na ich sprzęcie produkcji. I jedną z nich jest właśnie Halo Infinite. Gra, która miała trafić do nas wraz z Xboxem Series X. Miała być debiutem tej konsoli oraz jej najmocniejszym startowym hitem. I właśnie miała być. Jest tutaj kluczowe. Ponieważ nie będzie. Przynajmniej nie będzie startowym tytułem. A trzeba tutaj podkreślić to, że miała być to największa debiutancka premiera tej konsoli, która miała zachęcić nas do jej zakupu. Ale tak nie będzie, ponieważ premiera gry z listopada tego roku została przeniesiona na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a data nie została jeszcze wyznaczona. Przesunięcie premiery deweloperzy tłumaczą opóźnieniami i problemami, jakie powstały w wyniku zdalnej pracy spowodowanych globalną pandemią. Wiedźmin trzy, jak pewnie wiecie, jest wybitną produkcją. Można powiedzieć, że otrzymała już ona na całym świecie status kultowej. Sam świat, jaki wykreowało nam na podstawie książek polskie studio C D Projekt Red, nie tylko wypełniony jest świetnym klimatem, ale również podczas eksplorowania go w czasie gry możemy poczuć, że ten świat naprawdę żyje. I oczywiście nie chodzi tutaj jedynie o poszczególne, pojedyncze lokacje, ale całość, jaką one tworzą. Krainę, do której trafiamy podczas gry. Nic więc dziwnego, że zapaleni fani produkcji własnoręcznie ją odtworzyli. I trzeba powiedzieć, że mapa z gry, którą przenieśli do prawdziwego świata, prezentuje się naprawdę imponująco. Nie jest to bowiem jakiś prosty druk na papierze, ale od początku do końca własnoręcznie wykonana trójwymiarowa mapa. Pokazuje się ona wam na ekranie. I tak jak mówiłem przed chwilą, jest ona naprawdę imponująca. Wygląda świetnie, widać, że włożono w nią bardzo dużo pracy. Bardzo profesjonalnej i dokładnej pracy. O dbałości o szczegóły już nie mówiąc. Mapa została wykonana ręcznie, jej głównym materiałem jest sklejka, woda jest zabarwioną na niebiesko żywicą, a poszczególne szczegóły mapy zostały przedstawione za pomocą akrylowych farb. Praca została wykonana na zlecenie Kyle'a Hilla, popularnego zagranicznego youtubera, który swój kanał opiera na filmach naukowych i edukacyjnych. A dzieło sztuki zostało stworzone przez twórcę innego YouTube'owego kanału o nazwie When Geeks Craft, zajmującego się właśnie tego typu projektami. I trzeba powiedzieć tutaj, że wykonano naprawdę kawał dobrej roboty. Sam przyspieszony proces tworzenia tego dzieła znajdziecie w filmie na kanale twórców, czyli When Geeks Craft. Ale żeby wam to ułatwić, link do ich materiału znajdziecie w opisie. A jak już tam zaglądniecie, to zerknijcie również do sekcji komentarzy i napiszcie coś na temat filmu lub tematów w nim zawartych. Na przykład co sądzicie o tej mapie, bo nie wiem jak wy, ale ja bardzo chętnie powiesiłbym coś takiego na ścianie.
To już wszystko w tym filmie. Zapraszam na inne filmy, które znajdują się na naszym kanale. Zachęcam również do zostawienia łapki. A jeśli podoba się wam to, co robimy, to zostawcie suba. Odcinki codziennie o szesnastej. Do zobaczenia, cześć!